Czas oczekiwania się skończył. W poniedziałek oficjalnie, w niedzielę pierwszymi pokazami uczestników w każdym wieku powita 29. Międzynarodowy Festiwal Filmów Młodego Widza Ale Kino.
Dobre kino uruchamia myślenie twórcze, uruchamia kreatywność, a to jest przyszłość.
Najbliższą przyszłość, czyli cały tydzień, wypełni właśnie dobre kino. Myślenie uruchamiać będzie ponad 100 animowanych i fabularnych produkcji. Większość filmów powalczy o Złote Koziołki.
Co roku powstaje bardzo wiele filmów dla dzieci i młodzieży. My do konkursu zapraszamy filmy z dwóch ostatnich lat, czyli konkurs obejmuje filmy z lat 2009-2011 i w tym roku w selekcji mieliśmy zgłoszonych ponad 250 filmów, więc wybór był spory i mieliśmy z czego wybierać.
Aby ułatwić wybór widzom, program festiwalu podzielono. Dla młodszych są poranne pokazy w Multikinie 51. Popołudnia w Starym Browarze należą do tych nieco starszych, a nawet dorosłych. Łączą projekcje z cyklu Ale Kino z rodziną.
W ramach tych pokazów będzie można obejrzeć wspaniałe filmy, m.in. Magicy, Patyk Księżeni, czy doskonałe kino dla małych dzieci, kryminał animowany Kot w Paryżu.
Dla naj-najmłodszych, czyli dla dzieci od 2 do 4 lat, będą jednak pokazy w piątek, sobotę i niedzielę.
Filmy, które są wyświetlane nie w kinie, ale w specjalnej sali, w słodowni, przygotowanej dla takich małych dzieci. Bezpieczne, ciepłe kino inicjacyjne dla małych dzieci.
Będą mogły obejrzeć przygody misia Ludowika, które wyreżyserował laureat Oscara Cole Hudeman z Kanady. Reżyser będzie gościł u nas w Poznaniu i będzie go można spotkać na specjalnym pokazie 10 grudnia.
Chwilę przed Euro 2012 nie może też zabraknąć futbolu, choć ten gości na festiwalu od lat. W tym roku Ale Kino z piłką to aż 8 filmów.
Na pewno wiele w tych filmach jest sentymentu do sportu, który jest szlachetny, który służy przyjaźni, solidarności, który tworzy pozytywne relacje między ludźmi. Na pewno w tych filmach jest bardzo dużo pasji do sportu. Na sam koniec w tym piłkarstwie wydarzenie naprawdę niezwykłe. 11 diabłów. Jest fantastyczny tytuł. Historia trochę miłosna, trochę piłkarska. Otóż, ponieważ film jest niemy, pokażemy go z muzyką na żywo. 11 poznańskich muzyków grających na bardzo różnych i czasami dziwnych instrumentach wcieli się w tych 11 muzykalnych grających diabłów, a grającym trenerem będzie znany poznański kompozytor i muzyk Rafał Zapała.
Ważną częścią festiwalu będą filmy krótkometrażowe.
Największa frajda jest chyba taka, że krótkie metraże można zobaczyć tylko na festiwalach właściwie.
Na Ale Kino takich krótkich filmów zobaczymy około 70. Będą połączone w różnorodne bloki.
Bardzo dobrze się spotkać z takim filmem, Bo też bardzo dużo można się nauczyć, oglądając krótkie metraże. Potem oglądając długi metraż można zobaczyć, jak wiele treści czasami jest niepotrzebne i jak tą samą historię nawet lepiej można uchwycić w 20 minutach.
Międzynarodowy Festiwal Filmów Młodego Widza Ale Kino to jednak nie tylko pokazy. Będą też spotkania z reżyserami, aktorami i producentami, wśród których są nawet zdobywcy Oscarów. Pojawią się też zdobywcy nagród specjalnych festiwalu Złotych Koziołków Jiří Menzel, Ko Hodeman i Sylwester Chęciński. Ostatnie pokazy Ale Kino w niedzielę 11 grudnia.